Cześć, witajcie. Chciałbym Wam opowiedzieć dzisiaj, w jaki sposób zjawiłem się w Stanach Zjednoczonych, co tutaj robię, a także rzucę kilka przemyśleń o co po pięciu tygodniach w zasadzie życia w Stanach Zjednoczonych sądzę o tym kraju. Przypominam, że ja już tu byłem jedenaście lat temu przez miesiąc, ale było to zupełnie co innego niż teraz. Teraz przyjechałem do pracy, w zasadzie przyjechaliśmy, ale na tym kanale będę mówił o sobie, ponieważ to jest mój kanał. Co innego o, założyliśmy praktycznie no, nowy kanał Tam i Siam, ze względu na to, że po prostu YouTube zupełnie inaczej podchodzi teraz do promowania kanałów, promowania treści. No i jeżeli na przykład robisz podróżnicze, jednocześnie polityczne i robisz jeszcze z kimś innym, no to to po prostu się gryzie, jest niepodbijane przez statystyki YouTube'a i niestety mija się to z sensem, dlatego na innym kanale, do którego odsyłam w opisie, jest kwestia poruszana właśnie naszego wyjazdu, jak go spędzamy, a na tym kanale wracam do komentowania polityki, ale też będę opowiadał o swoim życiu, o tym, co robię, czym się zajmuję, w jaki sposób to wszystko wygląda, co się dzieje dookoła mnie. Także nie przedłużając, chciałbym Wam powiedzieć, że wyjazd, na który, no, na którym jestem, jest zaplanowany głównie oczywiście przez nas, przeze mnie, ale też to jest wyjazd na wizę studencką, to znaczy to nie jest żadna wymiana międzynarodowa, to jest po prostu program Work and Travel, czyli najpierw pracujemy, a później zwiedzamy, albo cały czas pracujemy, albo więcej zwiedzamy, w zależności od tego, jak się dogadacie ze swoim pracodawcą. My postanowiliśmy, że wyjedziemy do pracy do wesołego miasteczka. No właśnie, muszę teraz nadmienić jeszcze, że to nie możesz sobie wybrać pracy takiej, jaką chcesz, nie możesz pracować w żadnym biurze. To są tylko prace sezonowe. My wybraliśmy pracę w wesołym miasteczku, pracowaliśmy tam dwa tygodnie w New Jersey. No i stwierdziliśmy po prostu, że zrezygnujemy z tego ze względów no, różnych, na przykład zakwaterowania, osób, które tam są, pracy, która jest bardzo zmienna ze względu na pogodę i tak dalej, i tak dalej, a także <laughs> no, niewiele płacili. No i też ceny poszły w górę w Stanach Zjednoczonych, nie spodziewałem się, że aż tak. W związku z tym e, przenieśliśmy się gdzie indziej, no ale e, wcześniej pracowaliśmy jako osoby odpowiadające za, mm, jakby to powiedzieć, no za kolejki górskie i tak dalej, no, kasowanie biletów i tak dalej. Nic twórczego, zwykła praca taka fizyczna, stoisz, uśmiechasz się, rozmawiasz z ludźmi i tak dalej, i tak dalej. Więc postanowiliśmy ją zmienić. No i w tej chwili czym się zajmuję? Jestem osobą odpowiedzialną za wszystko i za nic, to znaczy No tak śmiesznie powiedziałem, pomagam w hotelu, pomagam w kwestiach na przykład takich jak pranie, jak sprzątanie, jak pomoc w śniadaniach i tak dalej, i tak dalej. Zatrudniliśmy się także jeszcze w jednej z popularnych sieci w Stanach Zjednoczonych, których nie ma w Polsce, Chick-fil-A. To jest sieć restauracji, która jest uznawana od ośmiu lat nieprzerwanie za najlepszą sieciówkę. A poza tym, tak jak wspomniałem we wcześniejszych nagraniach, to jest sieciówka baptystów, takich konserwatystów, którzy nie pracują w niedzielę, którzy uznają małżeństwa homoseksualne, całe lobby L G B T za coś no, niegodnego. Wspierali Trumpa w kampanii wyborczej, dawaj, dawali mu na, na kampanię, dają pieniądze na partię republikańską, w szczególności na konserwatywne skrzydło. No i ogólnie bardzo w porządku praca. Będziemy ją tak naprawdę dopiero zaczynać, ponieważ to jest nowy punkt otwarty w Fall River w stanie Massachusetts. I, i co? No i zobaczymy, jak ta praca będzie wyglądała. Na razie mieliśmy treningi, czyli przygotowania, jak to tam, jak to tam się robi wszystko. No i przygotowaliśmy kanapki. O, strasznie, prawda? Taka e, zwyczajna praca. E, jak to, jak to niektórzy się śmieją, że jak to, zaraz przytoczę tutaj komentarz jednego lewaka, który skomentował mi jedno z ostatnich nagrań, że taki wykształcony człowiek, patriota mógł wyjechać za granicę, pracować i wydawać frytki murzynom. Straszne, prawda? Praca fizyczna. Zresztą do której jestem trochę zmuszony, tak jak wspomniałem, że no nie można pracować w niczym innym, tylko w takich pracach typowo sezonowych. No ale tutaj w tym komentarzu objawiła się taka pogarda do ludzi pracy bardzo mocna, że prawda, no jak tak można w ogóle takie zawody wykonywać. Kiedyś lewica głosiła hasła solidarności społecznej, socjalizmu, e, jakiejś takiej pochwały właśnie pracy robotniczej, pracy fizycznej, a w tej chwili ludzie, którzy wykonują zwykłe prace, są wyśmiewani. Ja na przykład pracowałem w wielu pracach fizycznych, bardzo różnych. E, na przykład pracowałem w ochronie, pracowałem w różnych sklepach, e, no, rozkładałem towary na półkach, no, takie proste rzeczy wykonywałem, które wykonują normalnie ludzie. Tak sprzątałem e, też, e, tak, e, więc w hotelu na przykład. To nie jest żadna, żadna hańba, wręcz przeciwnie, to jest zwykły zawód, który wykonuje bardzo wiele osób w Polsce i na świecie. I dzięki temu, że pracowałem w tych zawodach, mam też świadomość problemów zwykłych Polaków, wiem, jak one wyglądają, wiem, w jaki sposób oni pracują, wiem, jakie płacą podatki, wiem, ile przynoszą do domu pieniędzy i że to nie jest wystarczająca suma na to, żeby godnie utrzymać rodzinę. I ja to rozumiem. A ci ludzie, którzy utożsamiają się z lewicą, tak naprawdę są zwykłymi liberałami, śmieją się z ludźmi, którzy dostają pięćset plus na przykład. No ja na przykład uważam, że zupełnie co innego, że ludzie, którzy godnie pracują, przykładają się do swojej pracy, chcą wychowywać dzieci w Polsce, chcą uczyć je naszej tradycji, kultury, obyczajów, którzy są dumni z tego, że są Polakami, zarabiają śmieszne pieniądze, powinni otrzymywać pieniądze dodatkowe na wychowanie dzieci, no ze względu na przykład takiego po prostu, że dzieci to jest inwestycja w przyszłość. Nie jesteśmy atomami w przestrzeni, jesteśmy jednym narodem i powinniśmy wspierać się przede wszystkim demograficznie właśnie, żeby inwestować w przyszłość. Ten chłopak, dziewczyna są, będą później nie wiem, lekarzami, będą później policjantami, będą wojskowymi i będą bronili nas na przykład, tak, jak żołnierze, policjanci, czy ratowali nam życie jako lekarze, czy też byli zwykłymi pracownikami, takimi jak my jesteśmy, i wykładali nam towar na półki. To będą ludzie, którzy będą pracowali na nasze P K B, na nasze emerytury, więc należy się szacunek przede wszystkim ludziom, którzy wychowują dzieci i pomagać im nie tylko poprzez właśnie programy prorodzinne, które niekoniecznie okazały się prodemograficzne, ale także w, zwyk- w zwyczajnym życiu. No niestety lewica liberalna wyśmiewa rodziny z dziećmi, mówi: o Boże, jak można wyjeżdżać na wakacje, za tymi parawanami się chować, te dzieci krzyczą i tak dalej. To jest zwykła pogarda, którą no niestety okazują nam, zwykłym ludziom, te pseudoelity. I ja się cieszę, że pracowałem w takich miejscach, cieszę się, że tutaj jestem, ponieważ po pierwsze, pracując w Polsce w różnych zawodach, doświadczyłem tych samych rzeczy, co większość Polaków doświadcza i jestem w stanie odpowiadać na te problemy, zapotrzebowania w bardzo konkretny sposób. Oczywiście nie mam do tego teraz narzędzi, ale podpowiadam politykom różnych stronnictw Konfederacji, w jaki sposób można by było działać dla Polaków, przede wszystkim w ruchu narodowym, ponieważ jestem członkiem tej partii i jestem świadomy tego, że no, odseparowane od rzeczywistości elity nie mają nic wspólnego z życiem zwykłych Polaków, dlatego też trzeba walczyć właśnie o to, żeby nasz przede wszystkim, zwykłych ludzi, interes był realizowany, ponieważ on często jest przez media przede wszystkim, przez elity, no, wyśmiewany, tak? Jesteśmy gorsi, bo zarabiamy mało, jesteśmy gorsi, ponieważ nie jesteśmy wykształceni na tych super prestiżowych uczelniach, na których wystarczy zapłacić kupę pieniędzy, chodzić i tam palić fajeczkę w rogu i tam small talki jakieś toczyć o bzdurach i tak dalej. Natomiast druga rzecz to jest to, dlaczego ja tu jestem. Jestem też dlatego tutaj, żeby się rozwijać po prostu, żeby uczyć się języka obcego, który później będzie mi potrzebny do tego, żeby reprezentować polskie interesy także za granicą, mam nadzieję, czy w biznesie, czy w polityce, ale także na, w naszych warunkach. No jeżeli prowadzimy jakąś dobrą politykę międzynarodową, no to trzeba znać języki obce, żeby tą dobrą politykę międzynarodową prowadzić. Nie można tak jak PiS wysyłać europarlamentarzystów, którzy mówią tylko po polsku, tam snują się po korytarzu, biorą pensje europoselskie i nie walczą o polski interes. Tych posłów, europosłów, którzy walczą o polski interes, którzy znają języki obce, którzy de facto właściwie popierają na koniec dnia Unię Europejską, niestety, a tam huczą sobie czasem po angielsku, no to jest tylko Legutko i Jaki.
Jeden z PiSu, w zasadzie nie z PiSu do końca, tylko po prostu z ich rekomendacji tak naprawdę, a drugi to Patryk Jaki z Solidarnej Polski. Ale na koniec dnia i tak, i tak e, gardzą osobami niestety, które, e, w sensie mówię o PiSie teraz tak szerzej, e, które mają eurosceptyczne poglądy rzeczywiście, które walczą o polski interes narodowy w Unii Europejskiej, a tak naprawdę my jako normalni e, ludzie, którzy widzą zagrożenia z Unii Europejskiej, chcemy z niej wyjść. E, to nie tylko tak, że ja chcę siedzieć tutaj w Stanach, ponieważ to jest wyjazd krótki, to jest wyjazd, który skończy się na początku października. Chcę też zwiedzić inne państwa. Byłem w prawie trzydziestu państwach na świecie już. Znam dość dobrze dwa języki obce, uczę się trzeciego, języka chińskiego. Chcę również wyjechać do Chin na jakiś czas. Niestety to nie jest no, możliwe ze względu na pandemię od ponad dwóch lat. Możliwe, że wjadę jeszcze gdzie indziej, żeby uczyć się tych języków, zdobywać doświadczenie, poznawać ludzi, poznawać kulturę, obyczaje, poznawać prawo, rozwiązania techniczne, rozwiązania właśnie, które można przenieść później na polski grunt i wykorzystać. Jest tego bardzo, bardzo wiele i to jest wartościowe, wydaje mi się. I wydaje mi się, że każdy patriota powinien właśnie w taki sposób postępować, ponieważ zamykając się w Polsce, siedząc w Polsce, nie mamy tych doświadczeń, co no, można czytać książki, tak? Ale z książek nie wyniesie się tego, co wynosi się patrząc, obserwując, poznając coś rzeczywiście empirycznie, nie tylko z, z papieru. Oczywiście również dokładam do tego lekturę, ale to jest pewne uzupełnienie tego, co się dostrzega rzeczywiście będąc gdzieś na miejscu. I dlatego też chcę kilka lat się kształcić jeszcze, żeby później lepiej służyć Polsce i Polakom, zwykłym Polakom, nie jakimś tam wymyślonym cudom, co raz mówią, że są Polakami, raz kosmopolitami, chcą uciekać z Polski, bo wygrała nie ta partia, którą oni by chcieli. No i to jest też trochę, nawiązując też do tego wcześniejszego komentarza, hipokryzja, ponieważ wielu lewaków siedzi w Polsce, nie zna języków obcych, nie zwiedza, nie podróżuje, krzyczy, że chce wyjechać z Polski, a siedzą na dupie w tej Polsce i tylko nadają. Ja życzę im, żeby wyjechali z Polski, ponieważ nie są nam tutaj do niczego potrzebni w Polsce. Ci ludzie więcej szkodzą niż pomagają. A powiem szczerze, że jeszcze taką, dygre- taką dygresję dając, sprawdzałem na przykład fora, jak wyglądają Polaków w Niemczech. To jest zupełnie co innego niż było kiedyś. Kiedyś Polacy w Niemczech walczyli pięć prawd, prawda, Polaka, pielęgnowali naszą tradycję. A teraz, jak się wejdzie na te fora, niestety Polaków w Niemczech, to większość z nich to są polskojęzyczni Niemcy, którzy najbardziej nienawidzą Polski z tego wszystkiego, ponieważ są kształceni przede wszystkim przez tę narrację niemiecką, która zawsze była i zawsze będzie antypolska.
Ale wracając jeszcze do tego wyjazdu, jak to wszystko wygląda? Tutaj minimalna jest dwanaście siedemdziesiąt pięć dolara za godzinę brutto. Ja zarabiam trochę więcej, zarabiam między piętnaście a piętnaście i pół, być może później będę zarabiał jeszcze więcej. Wynajem dla jednej osoby tutaj jest trochę droższy niż wszędzie indziej, ze względu na to, że jesteśmy w stanie, praktycznie cały stan tu jest turystyczny, Rhode Island, płaci się sześćset dolarów miesięcznie. A koszty życia też myślę, że około sześćset dolarów miesięcznie razem gdzieś tam z paliwem wychodzą, więc człowiek, który pracuje na etat właśnie w takich warunkach wyjazdowych, myślę, że jest w stanie trochę pieniędzy odłożyć po spłaceniu tych kosztów, które są na samym początku, które są dość wygórowane niestety. No i można powiedzieć nawet, że trochę, trochę nieuczciwe. Ale to może kiedyś wyjaśnię cały ten proces i tak dalej dla osób, które chciałyby się tam wybrać i opowiem o tym, w jaki sposób zarobić na takim wyjeździe więcej pieniędzy, w jaki sposób zorganizować, żeby mniej wydać i tak dalej, i tak dalej. Będę się podejmował także większej ilości pracy, tak, więc na pewno nie będę pracował tylko na etat od przyszłego tygodnia, ale więcej, żeby więcej pieniędzy odłożyć. W tej chwili niestety dolar kosztuje cztery siedemdziesiąt. No i przy takim kursie, prawda, każdy dolar, no to prawie pięć złotych, no to pomyślę sobie, że dodatkowy tysiąc dolarów dorobię sobie miesięcznie, no to przywiozę prawie pięć tysięcy złotych. Więc jest to suma, która mnie zadowala, żeby później ją na przykład zainwestować w kolejne wyjazdy, w kolejne podróże i tak dalej, i tak dalej, w książki również oczywiście. Potrzebuję tych pieniędzy również właśnie dlatego, żeby się rozwijać, żeby móc wyjeżdżać w konkretne miejsca. I myślę, że oczywiście, no jak będzie, będą się Wam podobały moje nagrania coraz bardziej, coraz więcej będzie osób, to też założę jakiegoś Patronite'a, tak jak wiele osób mi doradza, ale mam zbyt mały kanał, żeby to zrobić w tej chwili, żeby właśnie później jeszcze więcej zwiedzać, jeszcze więcej Wam pokazywać, więcej czytać i się rozwijać, żeby później lepiej służyć Polsce. Ja kiedyś słyszałem tak, że a ja już powinienem tu startować w wyborach i tak dalej. Oczywiście startowałem, ale to mija się trochę z celem. Powinno się coś najpierw osiągnąć, zdobyć umiejętności pewnych, na przykład przywódczych, umiejętności językowych, tak, znajomości świata, specjalizując się w jakiejś sprawie. No ja na przykład specjalizuję się w kwestii, no, można powiedzieć, na wschód od Polski, tak, ponieważ skończyłem studia o naszym regionie, ale także o Rosji, bo to było takie trochę pół na pół. Studia wschodnie na Uniwersytecie Warszawskim, pół o naszym regionie Europy Środkowo-Wschodniej, pół o Rosji. Trochę tam o Chinach było. Później zrobiłem na Akademii Leona Koźmińskiego podyplomówkę z biznesu chińskiego. Teraz skończyłem studia na Yinan University w Kantonie. Przez internet niestety, ponieważ stacjonarnie, tak jak wspomniałem, nie jest to możliwe ze względu na to, że Chiny się zamknęły.
Ale jeszcze tam będę leciał, żeby się obronić i trochę zwlekam z tą pracą właśnie po to, żeby móc tam wyjechać i posiedzieć na wizie turystycznej, a być może będę zmuszony do aplikowania o inne wizy, żeby na przykład tam trochę popracować, co myślę, że wydaje się dobrym rozwiązaniem ze względu na to, że mm, chciałbym nauczyć się języka chińskiego w stopniu przynajmniej komunikatywnym, takim komunikatywnym, żeby móc w nim pracować. A co do tego wyjazdu, mam parę przemyśleń związanych z, z ludźmi. Może podzielę się kilkoma, a w następnym nagraniu jeszcze więcej powiem tylko i wyłącznie o tych przemyśleniach, żeby to było bardziej w jednym miejscu. Opowiem o tym, że hmm, wydaje mi się, a raczej już nie wydaje mi się, tylko jestem praktycznie tego pewny, że taka, yy, takie bycie miłym, takim oh hey, hello, how are you, takie za każdym razem uśmiechy, takie, wiecie, oddechy do dechy, takie uśmiechanie się, byciem przemiłym na siłę, takie wręcz, yy, no to widać, że to jest sztuczne. Yy, Niektórzy mówią, że to wcale nie jest sztuczne w Ameryce, no ale spotkałem się bardzo wiele razy z tym, że to było takie, ojej, jakie to jest cudowne, że tu jesteś, wspaniale, tak, yy, ekstra i w ogóle. To nie okazywało się prawdą, to okazywało się pewną maską. Dlatego mi się ta sztuczność amerykańska, bo uważam, że to jest sztuczność, bardzo nie podoba. Ja wolę, że jeżeli ktoś jest niemiły, tak jak pewna pani, która załatwiała nam nocleg, była bardzo niemiła, bardzo opryskliwa, chamska. E, no oczywiście tak, z uśmiechem na ustach, kłamała, ściemniała e, wielokrotnie. No i, i co to pokazuje? Wolę, żeby ktoś, jeżeli mnie nie lubi, to żeby mówił mi o tym, pokazywał to, jeżeli jest chamski wobec mnie, to żeby był szczery przynajmniej w tym, a nie za jakimś uśmieszkiem takim wyuczonym amerykańskim, za byciem kulturalnym, e, gdzieś tam był po prostu fałszywy, no bo to jest fałszywość. No i bardzo wiele razy się z tym spotkałem. Oczywiście u niektórych to jest i wyuczone, i prawdziwe, bo jednak są ludzie, którzy są bardzo mili, fajni i tak dalej, pomocni, jak najbardziej, ale to tutaj jest ta maska nałożona na wszystkich. Ty nie wiesz, czy on ma tę maskę, czy on jest rzeczywiście w porządku człowiekiem. W Polsce, w Europie ogólnie da się to jakoś wyczuć, a tutaj każdy taki jest, no, sztuczny w tym. No przynajmniej ja tak odbieram, że to jest sztuczne, a na pewno w wielu przypadkach to jest nieprawdziwe. Więc, więc należy uważać na to Amerykanów, ponieważ każdy się wydaje super na pierwszy rzut oka, a później wychodzi co wychodzi. Nawet gdzieś tam jeden z moich szefów, już nie będę mówił, który na razie, póki pracuje, bo może ktoś mu coś powie, ja oczywiście trochę się śmieję, jest super miły, kiedy czegoś chce. Na początku wow, ekstra, super, o, jaki uśmiechnięty, ale jak przychodzi co do czego i nie wiem, no jakoś tak przestaje grać, no to jest taki, e, oczywiście dalej z tym uśmiechem i tak dalej, gdzieś tam e, jest niemiły w półsłówkach. No i I to, to mi się bardzo nie podoba w Ameryce. To jest jedna z takich rzeczy, może jeszcze coś powiem. E, jesteśmy, o, mieszkamy przy bazie wojskowej, e, gdzie codziennie o ósmej rano grają hymn. E, jesteśmy również e, w miejscu, w którym jest bardzo dużo katolików, ale niestety postępowych. Oczywiście to się wyklucza, tak, ale mm, głosujących na Partię Demokratyczną, e, bogatych ludzi, bo Rhode Island jest jednym z takich no, bogatszych stanów. Ja to tak się śmiałem, że tutaj mieszka burżuazja. Tak patrzę przez okno, bo powiewa tu amerykańska flaga dość blisko. Tak z okna akurat to jest taki punkt, który przyciąga wzrok. I co mówiłem? I mówiłem o tym, że prawda, jest to lewacki stan, chociażby jest dużo katolików, niby katolików, którzy jeżeli przychodzi do, do czego, to występują przeciwko nauczaniu Kościoła. No i pełno tęczowych flag jest oczywiście dookoła i każdy stan jest inny. Do tego chciałem dotrzeć, że ciężko mówić o Stanach Zjednoczonych. Oczywiście o polityce zagranicznej da się mówić, o polityce gdzieś tam federalnej da się mówić, o Sądzie Najwyższym i tak dalej. Natomiast jeżeli mówimy o życiu, to trzeba mówić o każdym stanie, każdym nawet regionie i hrabstwie oddzielnie, ze względu na to, że nawet byliśmy w stanie New Jersey, który jest stanem demokratycznym, to na południu New Jersey jest konserwatywnie. No mniej więcej pół na pół to trochę jest z tego, co rozmawiałem z mieszkańcami. No i to południe New Jersey, rzeczywiście tam żadnej flagi L G B T nie było poza sklepem, który po prostu zarabiał kasę na tęczowych. A tak to wszędzie Trump, no, wszędzie koszulki z Trumpem, antybidenowskie, jakieś jeszcze pozostałości po kampanii prezydenckiej, więc w taki sposób to działa. W taki sposób to wygląda tutaj, więc ciężko mówić o Stanach Zjednoczonych, jak ktoś powie, byłem w Stanach Zjednoczonych, wiem, więc wiem, jak to tam wygląda. No dopóki ktoś nie pomieszka w kilku stanach, w kilku hrabstwach, nie pogada z ludźmi z różnych regionów, to się nie dowie rzeczywiście, jak Stany Zjednoczone wyglądają, bo na przykład na północy od nas jest New Hampshire. A, no i to jest stan, w którym no, życie jest y, trochę dzikie. Te hasło nawet tego stanu to jest coś w stylu y, żyj wolny lub giń. No więc, prawda, dość odważne hasło. I tam też dzieje się e, historia książki, która jest oczywiście oparta na faktach, bo jest reportażem o e, panu Babiarzu, który jest Amerykaninem polskiego pochodzenia, założył wioskę libertariańską. Tak? A są na przykład całe miejscowości, e, jak na przykład w stanie Kansas e, są, ten, są, jest miasto tradycyjnych katolików z Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego. Więc to jest kraj skrajności. Kraj, w którym znajdziemy wszystko dosłownie. Tutaj nawet występowały miasteczka sekt różnych, które prowadziły do jakiejś patologii. Ale to już, to już na inną opowieść, może kiedyś będę nawet o tym opowiadał.
Więc Stany Zjednoczone są bardzo dziwnym krajem, bardzo zróżnicowanym, multikulturalnym oczywiście, wielojęzycznym, w takim sensie, że oczywiście no dwa języki dominują, angielski i meksykański. E, <laughs> przepraszam, hiszpański, chciałem powiedzieć amerykański i meksykański, angielski i hiszpański. E, ale znajdziemy tutaj naprawdę każdy język w większym mieście. E, to w taki sposób wygląda. E, no i trochę ci Meksykańcy są dla Amerykanów jak dla nas Ukraińcy, tak? I gdzieś tam inny kod kulturowy, pomimo bliskości zamieszkania. I, i, i w taki sposób to tutaj wygląda, więc na pewno więcej spostrzeżeń w następnym nagraniu opowiem, ze względu na to właśnie, żeby to było w jednym konkretnym miejscu, a tutaj Was zostawiam z, z takimi moimi myślami. Jeżeli macie jakieś do mnie pytania, zostawcie w komentarzu. Jeżeli macie jakieś pomysły na nagrania, też oczywiście możecie zasugerować. Mam pewne możliwości tutaj nagrania. Niedługo pojawi się film, a raczej taka ankieta, reportaż, wywiad, jak, jak zwał, tak zwał, z przepytywania mojego studentów, a także wykładowców, no i kilku, kilka osób, które mieszkają koło Harvardu na temat Polski i Polaków, co sądzą o Polsce, co wiedzą o Polsce. Nie będę teraz Wam mówił tego, sami musicie to obejrzeć, bo to jest po prostu bardzo ciekawe. Słuchajcie, trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć!